Ofiara płyty o numerze 11 nadal żyje. W tym filmie przedstawię Wam kilka dowodów potwierdzających tę teorię. Zacznijmy od początku. Zapewne wielu z Was, tworząc nowy świat, mogło usłyszeć przerażające dźwięki jaskiń, które najczęściej występują na świeżo wygenerowanym terenie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ jaskinie lub inne podziemne struktury nie zostały jeszcze przez nas oświetlone. Dźwięki jaskiń możemy usłyszeć już od wczesnych wersji Minecraft Alpha, jednak dopiero niedawno zostały dodane aż 5 nowych dźwięków, które w końcu łączą się w jedną całość, a po wersji 1.12 jest ich aż 19. Jednak nie są one ułożone w poprawnej kolejności. Układając je w poprawną kolejność, nastąpił przełom.
Po krótkiej analizie dowiadujemy się, że dźwięki te przedstawiają minecraftowe wózki, które próbowały wyhamować przed kolizją. W samych wózkach musieli znajdować się ludzie, ponieważ zostaje uruchomiony gwizdek ostrzegający przed niezidentyfikowanym obiektem lub uszkodzoną szyną kolejową. Ze względu na występujące echo zdarzenie miało miejsce w zamkniętym pomieszczeniu, czyli jaskini. Dźwięki jaskiń są dosyć kluczowym elementem w rozwiązaniu tajemnicy płyty 11, gdyż częściowo pokrywają się z samą płytą 11 oraz 13. Ze względu na miejsce zdarzenia możemy wywnioskować, że ci ludzie to byli właśnie ciężko pracujący górnicy. Czytając na wiki dowiadujemy się, że Steve jest właśnie jednym z nich. Teraz połączę te dźwięki z płytą 11. Słuchając nagrania dowiadujemy się, że ofiara słyszy z daleka wybuch i próbuje przed nim uciec, ale zostaje zmieciona przez falę uderzeniową, po czym nagranie ulega uszkodzeniu. A więc ofiara nie brała udziału przy samym zdarzeniu, ponieważ nagranie płyty 11 pochodzi z tego samego okresu co dźwięki jaskiń, a patrząc na spektrogram nagrania możemy zobaczyć wskazówkę od samego autora, że to Steve jest właśnie na tym nagraniu. Steve jest głównym skinem w Minecrafcie. Jeżeli uda nam się ukończyć grę, wyświetlone zostają napisy końcowe, a w nich możemy się dowiedzieć, że Minecraft jest tylko snem. Czytając dalej, natrafiamy na dość niepokojący komunikat. Weź głęboki oddech. Teraz kolejny. Nabierz powietrza w płuca. Odzyskaj władzę w koniczynach. Tak, poruszaj palcami. Ponownie otrzymaj ciało, wystawione na działanie grawitacji i powietrza. Odwróć się w tym drugim śnie. Oto jesteś. Twoje ciało znów styka się ze wszechświatem. W każdym punkcie, jakbyście byli podobnymi bytami, jakbyśmy my byli osobnymi bytami.
A więc od momentu wybuchu nic już nie było rzeczywistością. Steve zapadł jedynie w głęboką śpiączkę. Steve jest nieprzytomny, a więc to my jesteśmy ofiarą.